Witam w drugiej części filmu z udziałem Michała Skoczylasa z firmy Cidline. W pierwszym odcinku Michał opowiadał o dobrych praktykach w oborze, o tym, jak utrzymanie czystości, właściwa organizacja i przestrzeganie zasad bioasekuracji wpływają na zdrowie stada i jakość mleka. Dziś kontynuujemy temat, przenosząc się do miejsca, gdzie higiena i precyzja mają kluczowe znaczenie. Do kanału udojowego. To tutaj, podczas każdego doju, zapadają decyzje o zdrowiu wymion i efektywności całej produkcji mleka.
Okej, to witam Was w takim razie na hali udojowej, czyli miejscu, które myślę, że w pierwszej kolejności kojarzy się właśnie z mastitis. Ale w związku z tym, że do mastitis musimy zawsze podejść kompleksowo, dlatego widzimy się tutaj dopiero po kwestiach oborowych. Jeżeli chodzi o halę udojową, dlaczego hala udojowa, czy w ogóle udój jest tak ważny dla nas? Ponieważ pamiętajmy o tym, że wymię to jest tak naprawdę nic innego jak wielki zbiornik pożywki dla bakterii. Wielki zbiornik pożywki dla bakterii, ponieważ tak naprawdę w związku z tym, że rośnie nam wydajność krów, mamy tego mleka coraz więcej. A główną drogą przedostawania się patogenów chorobotwórczych do wymienia jest właśnie galaktogenna, czyli przez kanał strzykowy. W tym momencie, kiedy krowa przychodzi do doju, my sztucznie niejako otwieramy kanał strzykowy, dając otwarte wrota bakteriom do wejścia do wymienia. Dlatego tak ważne jest to, co robimy na doju, jak wygląda hala udojowa, jak działa sprzęt udojowy. O tym właśnie sobie dzisiaj powiemy kilka słów. Zacznijmy sobie może od takiej rzeczy prozaicznej, czyli czystość hali udojowej. Dlaczego to ma tak duże znaczenie? Ponieważ wszystko to, czego się dotykamy podczas doju, ma wpływ na to, jak potem będą wyglądały moje ręce, kiedy pójdę z nimi do krowy. W momencie, kiedy kubek byłby brudny z zewnątrz, ja rozmaczając ręką ten brud, roznosząc go w ten sposób, jestem w stanie właśnie przenosić patogeny. Pamiętajmy o tym, że aparat, czyli rzecz, której dotykamy na bieżąco, ona musi być zawsze czysta na zewnątrz. Nawet czystość takich rzeczy jak płytki czy podłoga, to jest również ważne, żeby zachować na bieżąco właśnie te rzeczy w czystości. Jeżeli chodzi o sam aparat udojowy, słuchajcie, takich kwestii jak gumy strzykowe naprawdę nie warto przeholowywać. Guma strzykowa, tak zwana gumowa, ona ma wydajność 2,5 tysiąca doi.
Po 2,5 tysiącach doi ona jest do wymiany. Tutaj w ogóle nie mamy o czym rozmawiać. Szczególnie po tych gumach zwykłych bardzo szybko to zużycie jest widoczne. Jak to będzie nam wpływało na kwestię w ogóle mastitis? Słuchajcie, przede wszystkim taką gumę jest naprawdę ciężko doczyścić. Ona będzie nam zostawiała czarny film w związku z tym, że zaczyna się już po prostu rozpuszczać. Ona zaczyna się robić chropowata w środku, trudniej jest właśnie ją doczyścić, tak jak rozmawialiśmy. Inną kwestią jest to, że może nam pękać w środku w konsekwencji już nawet. Ona będzie również przez to, że robi się coraz twardsza, spowalniała nam dój. Jak będzie spowalniała dój? Każdy pulsator składa się z faz. Fazy A, B, C i D. W związku z tym, że mamy przejście z faz otwartej do fazy zamkniętej, to przejście trwa odpowiednią ilość milisekund. Wtedy, kiedy ta guma robi się twardsza, te przejścia automatycznie się wydłużają, ponieważ guma nie jest w stanie się tak szybko, jak powinna, rozciągać i kurczyć. W związku z czym zmieniają nam się fazy pulsacji i wydłuża w konsekwencji dój. Pamiętajmy o tym, żeby te gumy naprawdę wymieniać regularnie. Tak jak mówiliśmy, czarna guma 2,5 tysiąca doi, 5000 doi dla gum silikonowych. Jeżeli mamy wątpliwości, spójrzmy w instrukcję producenta naszych gum, jak często powinniśmy je wydłużać i uwierzcie mi, nie warto przeholowywać, bo to są nasze pieniądze z naszego mleka. Inną kwestią są te przewody, krótkie i długie. Przewody mleczne bardzo często lubią pękać na przykład w tych miejscach, co powoduje nam nieszczelność. Oczywiście przewód powietrzny będzie pękał w takich miejscach. W momencie, kiedy taki przewód zacznie nam pękać, to może być naprawdę niewielka dziurka wielkości dosłownie główki od szpilki. Ale już będzie nam powodowało to zmianę podciśnienia podczas doju. Zmiana podciśnienia podczas doju będzie powodowało to, że pulsator działa inaczej, bo jest napędzany przecież podciśnieniem. Zmiana podciśnienia powoduje to, że będziemy doić krowę na niższym podciśnieniu, a przecież mamy ustalone normy ISO od 32 do 42 kPa pod strzykiem, więc tych norm musimy się trzymać po to, żeby dój był zdrowy. I takie detale, wbrew pozorom nieważna rzecz, jak jakość gumy, z której jest zrobiony ten przewód, albo to, jak on długo u nas pracuje i czy nie jest przypadkiem nadmiernie zużyty, wbrew pozorom będzie miało bardzo duże przełożenie na ilość nowych zapaleń. W tym wszystkim według mnie najważniejszy jest serwis, czyli to, żebyśmy regularnie dokonywali serwisu i sprawdzali, czy ten sprzęt działa rzeczywiście tak, jak powinien, chociażby po tych gumach, o których sobie wcześniej rozmawialiśmy.
Pytanie, jak to możemy w ogóle zweryfikować i jak my na przykład możemy to też sprawdzić, nie wołając od razu serwisu, jak możemy zweryfikować to, czy sprzęt rzeczywiście działa prawidłowo. Słuchajcie, jednym z takich narzędzi, które będzie nam pozwalało na skontrolowanie tego, jak wygląda rzeczywiście ten udój i jak ten sprzęt udojowy może wpływać na kwestię mastitis i na samo wymię, będzie urządzenie Wadia. Wadia firmy Biocontrol. Tak jak widzimy, jest tutaj akurat podpięta tylko tak luźno do kubka. Ma ona 4 kanały, każdym z tych 4 kanałów mierzy podciśnienia dynamicznie podczas doju. To jest akurat jedna z możliwości podpięcia Wadii do sprzętu udojowego, takich możliwości jest więcej. Na tej podstawie jesteśmy w stanie skontrolować, jak wygląda podciśnienie w całym sprzęcie udojowym, czy ono jest stabilne, na jakim jest poziomie. Pamiętajmy, że mamy tutaj wytyczone normy ISO, o których już wcześniej wspominałem, więc to jest uregulowane. My wiemy, jak powinien ten dój wyglądać po to, żeby on był zdrowy i bezpieczny dla krowy. Inną kwestią jest to, że widzimy, jak wygląda kwestia odbioru mleka. W momencie, kiedy odbiór mleka będzie niewystarczający, co mam na myśli? Pamiętajmy o tym, że bardzo często hale, które mamy w swoich gospodarstwach, to są hale używane. Kupione 10, 15, 20 lat temu z Niemiec, gdzie ktoś już kiedyś na tej hali pracował. Jeżeli zastosujemy ten sam rurociąg, pomyślmy sobie, jakie wydajności miały krowy w naszych gospodarstwach 20 czy 30 lat temu. Bardzo często się okazuje, że ta rura jest za wąska, ona po prostu nie nadąża z odbiorem mleka od naszych wysokowydajnych krów. Może być też taka sytuacja, że ktoś nieodpowiednio zamontował ten sprzęt, nie mamy spadu rur, co powoduje, że nam się mleko piętrzy. Mleko piętrząc się, czy to w zbyt małym kolektorze, czy to właśnie w rurach, będzie powodowało spadki podciśnień, co będzie przekładało się bezpośrednio na samą skuteczność doju. Również kwestia pulsacji, tego, czy ona pracuje z odpowiednią długością faz, z odpowiednim stosunkiem w ogóle fazy masażu do doju, to są również bardzo ważne kwestie. Kwestie mycia dojarki, również tego, jak wygląda przepływ wody, czy temperatura wody jest odpowiedniej wysokości, bo pamiętajmy o tym, że temperatura wody to powinno być około 40 stopni na wyjściu. Więc jeżeli mamy 40 stopni albo blisko 40, 50 stopni na wejściu, a na końcu już mamy 30-20, obojętnie jak dobry preparat zasadowy czy kwasowy nie kupimy do mycia, może się okazać, że on po prostu będzie nam tego sprzętu nie domywał. Warto właśnie w takich momentach spojrzeć, czy te gumy są czyste, czy to wszystko się domywa, czy tutaj nie mamy pewnych problemów z domywaniem, jak wygląda czystość kolektora, jak wygląda w środku tutaj czystość tych przewodów.
Takie właśnie rzeczy sprawdza się podczas audytów somatycznych i wbrew pozorom o wiele, wiele więcej. Więc jak widzicie, tych czynników, które będą miały wpływ na mastitis, jest niezmierna naprawdę ilość. I jeżeli utkwił Wam jeden z nich w głowie, to źle. Bo tak naprawdę mówimy tutaj o korelacji tego wszystkiego, czyli o wszystkich tych czynnikach, które łącznie, kumulując się, wpływają na nasz efekt, jaki mamy w stadzie. Spojrzenie, jak to bardzo ładnie się mówi, holistyczne, ma naprawdę bardzo duże znaczenie. W momencie, kiedy jesteśmy w stanie dostrzec czynniki, które rzeczywiście w tym stadzie powodują mastitis, to jest bardzo ważne. Jesteśmy w stanie je w odpowiednim momencie wyeliminować, jesteśmy w stanie sobie z nimi radzić albo zaplanować sobie po prostu, w jakim momencie będę wykonywał pewne czynności, jak będę dalej przechodził ze swoim stadem po to, żeby ta zdrowotność stada się poprawiała. Dlatego polecamy korzystać rzeczywiście z usług fachowców, z fachowej porady, ponieważ może się okazać, że nasze mastitis to nie tylko nasz problem.